Czekaj.
Myślisz, że...
Cześć. Jesteśmy właśnie w... Czym my jesteśmy teraz?
Na nikim nie można polegać.
Jesteśmy kopaczem. Mamy w ogóle dostęp do
Lepiej się do tego nie mieszać.
zamku. Do Gomeza raczej nie będziemy mieli dostępu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zapiszę na drugim save'ie, bo się trochę boję.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To się chyba nigdy nie skończy.
I mamy piątego poziomu jeszcze.
To nie tak długo jak mnie to.
Ale wszyscy traktują jak swojego teraz.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Może...
Jeśli myślisz, że...
Witaj!
Wiedziałem, że będą kłopoty.
To się już więcej nie powtórzy.
Witaj, magu.
Niech Innos zawsze macie w swojej opiece. Zajmuję się sprzedażą magicznych artefaktów i mogę ci pokazać, jak zwiększyć twoje zdolności magiczne.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie
Szukam...
Zgłoś się do Milte.
Nic nie pakować.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Niektórzy nigdy się nie nauczą. Witaj.
Yo.
Szukam...
Chodzi ci o Corristo?
Mam list.
Jesteś posłańcem.
Tak. Jakiś mag dał mi to pismo, zanim zrzucono.
Pokaż to pismo.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To już się więcej nie powtórzy.
Oto i ono.
Ależ ten list zaadresowano...
Co w tym takiego?
Xardas już od dawna nie jest sługą Innosa. Opuścił nas wiele lat temu i zwrócił się w stronę Czarnej Mieszka w wieży w samym środku terytorium orków. Chyba całkowicie poświęcił. Xardas próbuje na własną rękę dowiedzieć się, co poszło nie tak przy tworzeniu Zaczekaj tu na mnie. Nie...
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pierwsze wzmianki o nim.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. To już się więcej nie powtórzy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Corristo jest niezwykle uradowany. Powiedział, że możesz iść.
Masz rację.
Do zobaczenia!
Byłem przed chwilą u Teresa chyba.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Witaj!
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Ale nie chciałbym być w jego skórze.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Przysyła mnie Corristo.
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Mam już dosyć tej paplaniny.
Siła plus 2. Aha.
Pewnie masz rację. Lepiej się do tego nie mieszać.
Kula ognia.
Myślałem, pewnie masz rację.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Pierścień siły.
Wątpię, żeby to się kiedyś zmieniło.
Wezmę ten pierścień.
Od razu wiedziałem, że będą
Tak jak się spodziewałem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
kłopoty.
Jeśli myślisz, że...
Dostałem plus 2 siły od razu.
Pewnie masz rację.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pierścień plus 2 siły. A ja sam z siebie chyba dostałem też plus 2 siły.
Ale nie chciałbym być w jego rację.
Za samą kwestię dialogową.
Myślałem.
<laughs> Plus 2 siły. To nie jest jakoś dużo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
W Gothicu dwójce
To już się więcej
inaczej.
dostawaliśmy dużo większe ilości.
nie uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam już dość tej Za Gomeza.
Czy jest sens w ogóle, żebym ja tu chodził?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jesteś
Racja.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Wstecz.
Sprzedajesz.
Handlem bronią para się Skip. Ja Tylko pancerze dla strażników, a ty nie jesteś.
Masz może coś ciekawego?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Fletcher. Fletcher się tu znalazł.
Za Gomeza!
Czym się tutaj sprzedajesz?
Dbam o broń Też, ale tylko Gomez.
O. Przysyłam.
Czyżby?
Powiedział, że mam ci dać porządek.
Naprawdę? Wiesz co?
Czytajmy grę. Nie, nie będziemy kłamać.
Nie wolno ci przekroczyć progu tego domu bez pozwolenia mistrza Corristo.
Okej.
Do zobaczenia.
Kiedyś była wielka rada ogólnie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Był tam Xardas, Corristo oraz Prok.
Ludzie zawsze gadają.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Kurier magów.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Ale nie chciał.
Wiecie co, mam pewien pomysł.
inaczej.
Ranny wojownik. Magiem Damarokiem.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To ponoć w południe jest.
Jeśli myślisz, że...
To się już więcej nie powtórzy.
Witaj. Tak długo jak mnie to nie
Zawsze to samo.
Opowiedz mi.
dotyczy. Krąg magów ognia czerpie swą moc z łaski Innosa. Bóg światła, prawdy i sprawiedliwości roztacza nad nami swoją opiekę. Magowie są jego wybrańcami i pozostałych ludzi. Przyjęcie do kręgu to najważniejszy moment w moim życiu. Opiekę nade mną roztoczył sam Corristo, który twierdzi, że wniosłem do naszej... Od tej chwili cały mój czas poświęcam na ciągłe doskonalenie umiejętności magicznych.
Okej.
Zawsze to samo.
Chciałbym zostać.
Corristo wybrał mnie, bo oddałem szczególne usługi pod... Jeśli naprawdę chcesz zostać jego uczniem, no i oczywiście musisz najpierw zostać przyjęty do starego obozu.
Gdzie znajdę?
W ciągu dnia znajdziesz go pewnie. Noc spędza w środku, jak my wszyscy, ale tylko magom
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co.
Do zobaczenia!
To się chyba nigdy nie skończy.
Która jest godzina? Nie ma jeszcze południa. Warto by było poczekać do 12 i potem tu przyjść.
Nie chciałbym.
Czekaj, lepiej się w
Zawsze.
Fajnie w tym zamku, co?
nic nie pakować.
W Gothicu 2. Patrzcie, tutaj spędziliśmy tyle odcinków,
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Diego i spać.
W tej historii musi być jednak ziarno
To się
To już się więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Od razu.
Będzie zły?
Pewnie masz rację.
To się chyba nigdy nie skończy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mam już dość tej paplaniny. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Wiecie, jeśli uda mi się zrobić to zadanie, to dostanę pancerz tamten.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Tak długo?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się chyba nigdy nie skończy.
Wyszedł.
Ludzie zawsze gadają.
Wyszedł mag.
W dzisiejszych czasach na nikim
Może.
Myślałem, że to się skończyło już
Witaj.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nie było zbyt mądre.
Pewnie masz rację.
Kiedyś takie sprawy
To się chyba nigdy nie zmieni.
Pewnie masz rację.
Może.
To już się
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
O nie.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nigdy się nie nauczą.
Pogadajmy lepiej o czymś
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Musisz uważać na to, co mówisz przy
Lepiej się w nic nie pakować.
Ludzie zawsze gadają.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ludzie zawsze gadają.
Gdzie mam to znaleźć? Ma magia.
Jeśli myślisz, że...
Nie mam pojęcia.
Czekaj. Lepiej się...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Czekaj, lepiej się...
Gadają.
Mam już dość tej paplaniny.
Jakaś notatka.
Ludzie zawsze czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tylko zachowaj to dla siebie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Inni powinni wiedzieć.
Notatka.
Jeśli myślisz, że...
Zawsze to samo.
Przekonał się, że spanie na warcie nie przystoi strażnikowi.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Aha.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jeśli myślisz, że...
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No tu jest dyscyplina i moim zdaniem to jest lepsze niż takie, wiecie, chodzenie gdzie się chce
Ludzie zawsze gadają.
Lepiej się do tego nie mieszać.
itp.
To się już więcej nie musisz.
Dobra.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
To, że jesteśmy w zamku, daje nam wiele możliwości.
Mam już dość tej
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Możemy udać się do Świstaka i powiedzieć mu, że o tym Firnie chyba.
Od razu wiedziałem, że będą...
Gdzie ja mogę zdobyć tą magiczną wodę?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Ranny wojownik. Poszukam w internecie. OK Google, Gothic 1, edycja rozszerzona, ranny wojownik.
Zapewne masz rację. Zapewne masz rację.
Jest to zadanie poboczne, ale zadeklarował się, że da nam pancerz.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Magiczna woda.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Wiem już gdzie. W nowym obozie.
To się chyba nigdy nie skończy.
Za Gomeza!
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się chyba nigdy nie skończy.
Może, ale kogo to obchodzi? Lepiej się do tego nie mieszać.
To nie było zbyt mądre.
Okej.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Świstek już nie jest na mnie zły? Wiecie, i tak potrzebuję expa, a nie muszę udawać się teraz jeszcze do Iana.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nie jest Jan, to jest Ian. Przez I. Dopiero sobie to uświadomiłem.
To nie było zbyt mądre.
Dobra.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
To się już więcej nie powtórzy.
Do tego. Oni się już udali?
To nie było zbyt mądre.
Może.
Jeśli myślisz, że... Ludzie zawsze gadają.
Za Gomeza!
Nie chciałbym być teraz w jego
Pewnie masz rację.
To nie było zbyt mądre.
Za Gomeza!
Ale możemy teraz napierdalać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ale mamy grupę teraz.
Musi...
Mam już.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ten awans na kopacza da nam bardzo dużo.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Już tak właściwie pozostanie dla nas cieniem to jest tylko formalność, żebyśmy mieli ten piąty poziom. Musimy się z lasu też. Do kopalni. Mam nadzieję, że chłopaki pomogą mi w walce. Nie chcę za bardzo się spocić. Wiecie, pomogą mi. Walczcie. Jeśli nie natrafimy na żadnego warga, to wszyscy powinniśmy przeżyć. Tu w środku lasu miała być szwalnia.
Bijcie tą kreaturę. Aha, tu nie każdy ma broń, bo ja im pozabierałem. Pozabierałem im bronię. No tak. Tylko jednemu nie. Ale jak dla mnie zadania związane z nimi były naprawdę ciekawe. Widzę, że postaci są troszeczkę mądrzejsze jak w normalnej grze. Który tak krwawi? A, przecież z wami walczyłem. Oni leczą się? Tak, leczą się. Kot mi na parapet skoczył. Dobrze, miałem go nie wpuszczać. Ej, jestem zębacz. Trochę zaczynam się bać. Na zębacza nie dam rady, nie ma takiej opcji. Żebym kota nie widziała od mnie. Wyszedł sobie na godzinę i wracać chce. Czy ja dobrze poszedłem? Przepraszam bardzo. B, E, O. Piwko. Fragment miecza. Miecz sędziego. Nie. Otóż poszliśmy bardzo źle. Urban nie ma praktycznie HP. Nie chciałbym, żeby zginął. Miecz sędziego. Broń jednoręczna. Kurwa. Poszliśmy do tej kotliny, gdzie jest troll. Są wszyscy? Tak, cała trójka. Ale moim zdaniem to jest fajne urozmaicenie, że mieliśmy zebrać ekipę. Tylko tu jest zębacz.
Uważam, że za nic w świecie nie powinienem iść tędy. Jeśli chcę, żeby moi ludzie przeżyli. Są tam dwa zębacze. Spójrzmy na mapę jeszcze raz. Możemy iść ścieżką leśną. To już chyba na nic bardziej niebezpiecznego nie powinienem trafić. Orków tu raczej nie będzie. Ten jeden cały czas już wyciągniętą broń ma. Spierdalają. I ja im się wcale nie dziwię. Musimy trochę zboczyć ze ścieżki. Możemy iść na tych Boże, jak oni się nazywają? Tych ścierwojadów. Uważam, że mogłem wybrać dużo bezpieczniejszą kryjówkę. Znaczy drogę. Tamten gdzieś pozapierdzielał. Co jest z nim? Chodź do mnie. Chodź tu. Bo nie chcę, żeby mi trupy pouciekały. Albo żeby oni byli trupami. Teraz się okaże, że niepotrzebnie ich okradałem. Dobra, zabijajmy te stwory, póki możemy. Oni po każdej walce do nas dołączają.
To strasznie panikują. Strasznie piździelcy z nich. Myślę, że bezpieczniejsza była podróż koło Cavalorna i nowym obozem. Trzeba tamtego znaleźć. Bo się zgubi, zabije go i wilk i będzie problem. Chodź do mnie. To jest pewne, że z jakimiś stworami będę musiał walczyć. Chodź. Chodź tu. Chodź tu do mnie. Wilk cię zabije. No idiota, wilk go zabije. Jesteś idiotą. To dołączył do grupy. Dobra. Wiecie, co wam powiem? Myślałem, że to będzie łatwiejsze, w sensie wszystko. Że oni rzeczywiście będą mi pomagać, ale oni boją się swojego cienia. Zapomniałem kawy zabrać swojej z kuchni. Kurwa. Idźmy nowym obozem. Tak nie dotrzemy. Tam mamy utorowaną drogę, więc zobaczymy, nie będziemy musieli walczyć. A tutaj oni po prostu odwalają, kiedy widzą jakiegokolwiek stwora. Nawet jeśli my mamy zrobić za nich wszystko. Temu jednemu to się powinno dostać za chodzenie z bronią. Przez las gorsza droga. Tego pójdziemy tędy. No dobra. Zdobędziemy trochę expa. Będę chciał na pewno zrobić w następnym odcinku, zdobyć tą wodę i udamy się do nowego obozu, żeby tą wodę zdobyć. Przy okazji będziemy mogli zabić topielca, bo z tego co przeczytałem na internecie, to wodę święconą możemy właśnie, czy magiczną wodę, możemy w tamtym miejscu właśnie znaleźć. Przy ołtarzu Beliara.
Tędy mam iść? Nie mogę iść tędy. No właśnie tak mi się kojarzyło. Ale na mapie widzę, że tamta droga jest szybsza. Szybsza. Ale też i bardziej śmiertelna. Tamten ma łuk w ogóle jakiś. W sumie to ja z tym Erensem nie walczyłem, prawda? Tylko z jego kolegą.
To nie mój problem.
Na D chyba się nazywał.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra, ale ja już nie jestem takim zerem i potrafię sobie sam nawet poradzić z takim ścierwojadem czy coś. Także jak najbardziej okej. Myślę, że może nawet z Lewusem bym sobie dał radę teraz. Ale myślę, że dobrą decyzję podjąłem, bo tam w lesie to byśmy się albo pozabijali, albo rozproszyli i zadanie mogłoby okazać się niemożliwe do wykonania. Siema. Do nowego obozu idzie się w lewo, my natomiast pójdziemy prosto. O ile się nie zabiją na moście. Chłopaki. Wszyscy przeszli? Wszyscy przeszli. Wspaniale. I patrzcie, i teraz na północ pójdziemy w stronę... Strzela się. Tu żadnych nieprzyjemności chyba bardzo nie będzie. Coś mi się tak wydaje. Przynajmniej nie powinno być. Oni się strasznie rozpraszają. Pójdźmy bezpieczną drogą po prostu. W ten sposób. Tam już jakiś szkodnik na nas czeka. Możliwe, że questowy. Ale raczej gra myślałaby, że wybierzemy inną drogę. Bandzior. Jest parę ścierwojadów do ubicia. Z Gothica dwójki najbardziej kojarzę stąd zębacza.
Ale to był dla mnie szok, jak dowiedziałem się, że w Gothicu dwójce można wrócić do Górniczej Doliny. Mimo że ja nie miałem jakoś dużo styczności, to jednak byłem w szoku, że praktycznie cała mapa, która... Znaczy, że no ja uważam, że cała. Oczywiście tutaj mamy kopalnię jeszcze do wyboru i tak dalej. Więc to nie jest tak kropka w kropkę całość. Tak samo nie mamy starego obozu całego, przecież jest zniszczony. Mamy zamek tylko do dyspozycji, który też nie ma za dużo rzeczy do roboty. Ale wiecie, takie miejsca przynajmniej dają pole do popisu na modyfikacje.
Cóż, jeśli tak uważasz.
Na żółto. Pan Josh.
Zapewne masz rację.
A, bo to jest, on jest z innego obozu.
Lepiej się do...
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Andrew.
Cóż, jeśli tak uważasz.
Spike. Dobra. Sprawdźmy. Test zaufania. Amulet. Nosi woda. Dobra, chyba musimy zejść po prostu do tej kopalni.
Myślałem, że to się
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie chciałbym być...
Myślałem, że to... Tylko zachowaj to dla siebie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Inni nie powinni wiedzieć.
To nie było zbyt mądre.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ot co?
Serio?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie mój problem.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mam już dość tej paplaniny.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zawsze to samo.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Za Gomeza!
Jeśli myślisz, że
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we
w
Lepiej się do tego nie
wszystko.
dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
mieszać.
Ludzie zawsze gadają.
To już się więcej nie powtórzy.
Naprawdę nie mogę? Amulet, nosi woda, zbieracz, sprawa.
Pewnie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Lepiej się w nic nie pakować.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo.
Za.
Jeśli myślisz, że...
Mogę jakoś sprawić.
Zapewne masz.
Bo ja muszę wrócić do tego.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeju, ja muszę z nimi wrócić chyba do tego. Wiecie co? Widzimy się w następnym odcinku.